Politechnika Wrocławska jest otwarta na studentów z całego świata. Obcokrajowcy mogą zdobywać wiedzę, doświadczenie, ale także poznawać inne kultury i przede wszystkim opowiadać o własnych. Na uczelni studiuje około tysiąca studentów z zagranicy. Są to osoby z całego świata. Przyjeżdżają do Polski w ramach programów wymiany, między innymi Erasmusa, ale także decydują się na studia w pełnym wymiarze.
I found a home here because there is a place for everyone.
Znalazłem tutaj swoje miejsce, ponieważ to miejsce dla każdego.
If you want to pursue science and its excellence, uh, there's a place for you.
Jeśli chcesz kontynuować swoją naukę i doskonalić się, to miejsce dla ciebie.
If you want to earn a qualification so you can progress into your professional career, there's a place for you.
Możesz tu także zdobywać kwalifikacje zawodowe i uprawiać sport, na przykład koszykówkę.
If you want to pursue sports, I play college basketball. I chose Politechnica because I was interested uh, with the, some projects I saw uh, about the rovers.
Wybrałem Politechnikę, ponieważ zaciekawiły mnie projekty, które tu widziałem, a które związane były z robotami.
Nie widziałem jeszcze za wiele, ale wszystko wyglądało naprawdę świetnie. Zarówno prezentacja, jak i przyjęcie nas. Było wspaniale.
Studiowałam około dziewięć miesięcy, następnie ja studiuję magistra informatyki na Politechnice. Moja name Lisa, czasami jest Lisa, Lisong, Lise, nie wiem, co mówić gramatycznie jest bardzo, bardzo trudne dla mnie.
Przyjazd do obcego kraju to spore wyzwanie. Studenci niejednokrotnie potrzebują pomocy z dokumentami czy chociażby odnalezieniem się na kampusie. Dział Spraw Międzynarodowych dba o ich przyjęcie.
Mówimy też o bezpieczeństwie, zapraszamy policjanta, mówimy o tym, że Wrocław jest oczywiście otwartym i, i przyjaznym miastem, jak wiemy, otwartym na studentów, no ale jak wszędzie na świecie może ich spotkać jakieś, jakaś nieprzyjemna czy wręcz niebezpieczna sytuacja, więc też ich uprzedzamy.
Studia to jednak nie wszystko. Erasmus Student Network organizuje dla obcokrajowców spotkania i wyjazdy integracyjne, aby mogli poznać się bliżej. W tym semestrze zaplanowano wycieczkę do kopalni w Katowicach.
Wybieramy polskiego wolontariusza do przyjeżdżającego studenta z zagranicy i taki wolontariusz właśnie zajmuje się przełamaniem tych barier pierwszych dni, kiedy to jest najwięcej tych nowości, najwięcej rzeczy, które trzeba się przyzwyczaić, nauczyć komunikacji miejskiej chociażby.
Zagraniczni studenci mają możliwość pokazania kultury swoich krajów podczas takich wydarzeń jak International Dinner, gdzie prezentują kuchnię regionów, z których pochodzą. Inną inicjatywą jest projekt Erasmus Forest, w ramach którego przyjezdni sadzą drzewa. W poprzednim roku studenci Politechniki Wrocławskiej wybrali się do Nadleśnictwa Jawor.
W świetle takiego, takiej jakby zasady leave your mark, żeby też po sobie coś zostawili, to sadzą już to drzewo tak bardzo, to jest konkretny ślad.
Poznawanie innych kultur oraz kontakt z obcokrajowcami to również wartość dla Polaków.
Otwiera też nasze społeczeństwo na, na, na tą inność, tak? Zresztą Polska zawsze była wielokulturowa i do tych tradycji chyba dobrze wrócić i z nich czerpać.
Działania integrujące mogą sprawić, że obcokrajowcy poczują się w Polsce jak u siebie w domu. Echo dwadzieścia cztery, Oliwia Stasiak.